No hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku, a być może powiem powiedzieć pierwszym odcinku kontynuacji, reaktywacji serii Kwadrans Futbolu, w którym przyjrzymy się wszystkim najważniejszym wydarzeniom piłkarskim w ostatnim czasie. I tak się składa, że w ostatnim czasie, a dokładniej w ostatni czwartek były mecze trzeciej rundy eliminacji Ligi Konferencji Europy, rewanże. Grały tam polskie zespoły i jak to bywa z polskimi zespołami, towarzyszyła tym spotkaniom kupa śmiechu, niestety był to śmiech przez łzy. I dzisiaj właśnie skupimy się na tych spotkaniach, chociaż zaczniemy od Rakowa, żeby chociaż trochę pozytywnej energii było w tym odcinku, bo Raków grał ze Spartakiem Trnawą. Pierwszy mecz na wyjeździe wygrali dwa do zera, więc teraz wszystko miało być jedynie formalnością i faktycznie, w tym przypadku przynajmniej, formalnością faktycznie było, bo Raków wygrał jeden do zera po bramce Władysława Koczerhina. No, yy, jeśli chodzi o ten mecz, to był nudny jak flaki z olejem, z całym szacunkiem dla flaków z olejem, ale to naprawdę, to naprawdę było straszne, jakby nie wiem, może tak wygląda codzienność fana Ekstraklasy, ja nim nie jestem, ale to naprawdę było bardzo średnie spotkanie, szczególnie w pierwszych czterdziestu pięciu minutach, gdzie, no bo przynajmniej w drugiej połowie padła jakaś bramka, w pierwszej połowie to był absolutny dramat, także no nie ma to naprawdę co dużo się rozwodzić, jeśli chodzi o Raków, czy tutaj ktoś jakoś bardzo błysnął. No oczywiście był na boisku Ivi Lopez, on zawsze robi dużą robotę, to właśnie on zaliczył asystę przy tym jedynym trafieniu, chociaż też nie był jakiś topowy występ z jego strony, no chociażby w tamtym pierwszym spotkaniu na wyjeździe yy, zdobył dwie bramki i wyglądał o wiele lepiej, ale naprawdę nie ma co tego spotkania rozpamiętywać, było czerstwe, słabe i straszne. W kolejnej rundzie Raków zmierzy się jednak z nieco bardziej wymagającym przeciwnikiem, bo będzie to Slavia Praga, więc będzie to jednak poziom wyżej. Slavia Praga pokona przed chwilą Panathinaikos, ale może nie będzie tak źle. W sensie Legia Warszawa jakiś czas temu, nie pamiętam w którym sezonie, dość niedawno, pokonywała w eliminacjach właśnie chyba Slavię Pragę do Ligi Mistrzów Europy, cokolwiek, więc no może nie będzie aż tak źle. Ale to nie o Rakowie chcemy dziś rozmawiać. Tam w Częstochowie nie wydarzyło się nic niesamowitego, nie był, nie było to żadne niesamowite przedstawienie, święto piłkarskie. Takie święto odbyło się w Poznaniu, bo Lech podjął Vikingur Reykjavik i wygrał cztery do jednego, ale spokojnie, bo musimy przeprawić się przez całą historię tego dwumeczu, głęboko wejść w to, poczuć to, żeby zrozumieć, co tak naprawdę się wydarzyło w tym spotkaniu, więc zacznijmy od tego, że Lech y, wpada w trzeciej rundzie na Vikingur Reykjavik, zespół z Islandii, amatorski, bądź półamatorski, nie, nie wiem jak to rozróżnić, ale sprawa jest ta sama. Ci ludzie, poza graniem w piłkę, w poniedziałek na ósmą wstają do roboty, żeby, nie wiem, dostarczyć komuś jedzenie, hydraulikę zrobić. To właśnie na taką drużynę yy, wpadł w trzeciej rundzie Lech Poznań. I w meczu w Islandii du, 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 przegrał zero do jednego. Nie oglądałem tego meczu, ale rewanż już obejrzałem, no bo to musiało być ciekawe. Lech Poznań goniący wynik z amatorami brzmi jak świetna rozrywka na taki nudny czwartkowy wieczór. No więc ten mecz włączyłem i... Uuu, hu, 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 hu. Po pierwszych dwudziestu minutach to my mieliśmy szczęście, że to nie było już dwa zero dla Wikingura, bo tak tragicznie to wyglądało. Mam wrażenie, że w ogóle planem taktycznym Lecha na ten mecz, planem kapitalnego Johna Van de Broma, to było po prostu, żeby grać i grać i grać. Prostopadłe podania i dalej, i dalej, i szybciej, i mocniej, i mocniej. Ja myślę, że odprawa przed tym meczem to wyglądało jakoś tak mniej więcej tak. Okay guys, so uh, you know, you know what Laga is? You know, you know Laga, Robercik, yeah? So we don't have Robercik, but we need Laga. We need to play Laga. Uh, so you need to play Laga to Skóraś or, or maybe Velde. You need to play Laga. And they go, they go and they pass to Ishak. Ishak score goal. Ishak score goal, you need to play Laga. And, and it's okay, guys, it's okay, you need to play Laga. Okay? Tak sobie to mniej więcej wyobrażam, bo w jakichś pierwszych tych właśnie dwudziestu minutach Lech miał siedem spalonych i to wszystkie po tych lutach po prostu ciągle, ciągle, ciągle. To są amatorzy. Mam wrażenie, że powtórzę to jeszcze w tym odcinku tak z trzydzieści razy, ale to są amatorzy. Ich można rozklepać i nikt nie mówi, żeby grać tiki-takę Pep Guardiola i tiki-taka. Ale jedyne, co robił Lech na początku tego spotkania, to prostopadły, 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 jeszcze jedna prostopadła. Naprawdę, ale to ciekawe, w końcu po jednej, bo tak musiało się stać, padła bramka w trzydziestej drugiej minucie Mikael Ishak, wtedy chyba Velde poleciał oczywiście, prostopadłą piłką poleciał Velde. Dograł mu, no i Ishak uderzył bardzo ładnie, świetnie, no pewnie problem z tym strzałem miałby nawet Thibaut Courtois, no ale co z tego, jakby jeden zero to wciąż dawało dogrywkę, no ale Lech dalej jakoś tam dobrze grał i pod koniec pierwszej połowy, tym razem to Velde strzelił, więc jest dwa do zera, dwa do zera, pokonujemy póki co amatorów jedną bramką. Polska piłka, tu du, tu du, du, du. Polska piłka, to jest to, co rozumiem, to jest super. I wyszliśmy na drugą połowę i nie było jeszcze aż tak źle, nie było aż tak źle, Lech dalej miał akcję, dalej coś tam punktował. Niestety punktował coś też tam Wikingur, na szczęście do niczego nie doszło, ale końcówka tego spotkania, znaczy końcówka, <laughs> ale końcówka tego podstawowego czasu gry to jest po prostu, to jest piękne. Ciężko to opisać, myślę, że najlepiej jest to po prostu obejrzeć. I bohaterem został Joao Amaral.
Ten chłop mógł mieć hat-tricka w jakieś dziesięć minut, ale stwierdził, że to jest zbyt mainstreamowe. Stwierdził, że strzelanie wielu goli amatorom, którzy tam w poniedziałek o ósmej harują, nie, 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 nie. Ja tę piłkę wywalę w kosmos, wyślę ją po prostu na satelitę tam, gdzie wędruje gdzieś piłka Ramosa. Tam ją właśnie na satelitę, na orbitę, na orbitę ją gdzieś wyślę i, i po prostu to tak to rozwiążemy. Więc w ostatnich minutach to, co robił Lech na czele z Joao Amaralem, wołało o pomstę do nieba. Ja tę akcję gdzieś tutaj przedstawię, bo to nie ma możliwości, żeby po prostu to opisać. I tego, ile ich było, jak one wyglądały, to jest niesamowite. To jest po prostu naprawdę niesamowite. I kiedy zdawało się, że już sędzia nam tego oszczędzi, znaczy sędzia, no po prostu skończył się czas, tak? Więc, więc skończy się już ten mecz powoli, że już okej, okay, mogło być lepiej zdecydowanie, mogło być lepiej, mamy szczęście, że nie ma tej dogrywki, okej, ale dobra, czyste konto, nam poklepali tych, tych Islandczyków, dobra, nie, mogło być gorzej, mogło być zdecydowanie gorzej. To wtedy w ostatniej minucie puf, zostaje zadany nam cios i jest dogrywka. To było zbyt, aż zbyt piękne, żeby po prostu w to uwierzyć. To było aż zbyt piękne. Ja muszę przyznać, że ja już się wtedy cieszyłem, bo ja w pewnym momencie po piętnastym kiksie Joao Amarala stwierdziłem, że nie, już nie warto. Nie warto kibicować Lechowi. Ja już kibicuję Wikingurowi, bo oni zasłużyli, żeby po prostu przejść dalej. I kiedy to się stało, to było jak Włochy, Macedonia jeden zero, kiedy Macedończycy w ostatniej minucie wcisnęli tą bramkę i no nie awansowali na, na Mistrzostwa Świata, ale zagrali w finale tych playoffów z Portugalczykami. To było po prostu tak piękne i tak świetnie smakowało. I doszło do dogrywki. W niej już niestety no, Lech wygrał. Nie, nie cieszy mnie to specjalnie. Jeszcze na koniec w takim wniosku ogólnym sobie o tym pomówimy, ale Lech awansował. Też nie obeszło się kolorowo, jakby bramki strzelał Marchwiński, bramkę strzelił też Alfonso Sousa. No ale właśnie. Alfonso Sousa. Alfonso Sousa wszedł na boisko i stwierdził, że Joao Amaral się skompromitował. Nie, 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 panowie, nie, nie, nie. Ja wam pokażę, co znaczy kompromitacja. Okazało się, że nazwisko Sousa w żadnej formie, czy to jest trener, czy piłkarz z Brazylii, z Portugalii, nazwisko Sousa po prostu jest złe dla Polaków i polskiej piłki i nigdy nic dobrego nam Sousa nie da. Pamiętajcie, chociażby przyszedł do was Sousa i wam zaoferował dziesięć milionów złotych, to najprawdopodobniej i tak was oszuka. Po prostu Sousa to nie jest dobre rozwiązanie dla nas. Ale strzelił przecież bramkę, no to co się mogło stać? Otóż Alfonso Sousa postanowił pójść właśnie na konkurs z Joao Amaralem, kto więcej razy spudłuje. I też to pokażę, mam nadzieję, że znajdę, znaczy na pewno znajdę, więc to również pokażę, ale Alfonso, no nie wiem, czy ten konkurs wygrał, bo mimo wszystko bramkę strzelił, ale zmarnował chociażby karnego, ale tym karnym ożywił w końcu stadion, bo przez cały mecz no kibice byli tacy, hm, No wiecie, jak idziecie na mecz Lecha i musicie siedzieć sto dwadzieścia minut, bo oni potrafią skopać y, amatorów, no to faktycznie średnia sytuacja, nie? Więc stadion był taki, mm, kibice byli tacy, mm, ale po tym jak Sousa zmarnował karnego, wszyscy się obudzili, wszyscy się obudzili, kibice wstali z krzeseł, atmosfera powróciła w ogóle, kibice zaczęli śpiewać różne przyśpiewki, na przykład takie, jakbyście się zastanawiali, jakie to były przyśpiewki, na przykład była taka jedna, ja postaram się ją <clears throat> jak najlepiej odtworzyć, więc <clears throat> ona brzmiała mniej więcej tak. <clears throat> Sousa, wypierda! Także klimat wrócił i było naprawdę super, było super, cały stadion się podniósł, yeah! O to nam chodzi, o to nam chodzi. No ale Lech wygrał, no już jeszcze Wikingów dostał również tutaj Julius Manguson dostał czerwoną kartkę, więc wtedy już nadzieje na pewno były stracone i Lech awansował, ale umówmy się, nie możemy być z tego powodu w ogóle szczęśliwi, znaczy szczęśliwi, jakkolwiek, w sensie, no okej, awansowaliśmy, awansowaliśmy, ale teraz jakby to byli amatorzy i w sumie Dudelange, bo to nie jest Dudelange, tam Dudelange, cokolwiek. Nie, to, to są amator, to jest jakiś amatorski klub. To zbyt poważne, zbyt poważnie brzmi Dudelange, to jest Dudelange i z Dudelange zmierzy się Lech w, w następnej rundzie. To jest podobny zespół. Oni też tam w tym Luksemburgu później idą do pracy. Nie, to nie jest tak, że oni są piłkarzami. Więc jeżeli ledwo się prześlizgnęliśmy z Wikingurem, to co teraz będzie z Dudelange, z potężnym mistrzem Luksemburga? Och, to już będzie przeprawa godna normalnie... Ach, nie, nie wiem godna czego, no nikt chyba czegoś takiego by nie, nie dokonał jak Lech, jeżeli pokona Dudelange. Także tak wygląda sytuacja. Przygotowałem również kilka jakichś tutaj wypowiedzi, chociażby znalazłem ulubionego eksperta wszystkich, mam nadzieję, czyli Jana Tomaszewskiego. Jan Tomaszewski, ale tym razem nie powiedział sobie nic ciekawego, jakiegoś głupiego, no bo raczej wszyscy musimy zgodzić się z jego opinią, bo tak chociażby tutaj powiedział, że był to najbardziej kompromitujący występ polskiej drużyny w europejskich rozgrywkach. Ja nie wiem, o co chodzi w tej drużynie. Ani tu nie ma gry na zero z tyłu, ani z przodu. W tej drużynie nie ma ani ładu, ani składu. Jest to jeden wielki bałagan. Tak tutaj właśnie ocenił był reprezentant Polski w rozmowie z Super Expressem, ale co ciekawe w tej wypowiedzi, to że gdyby zamienić słowo drużynie na lidze, ekstraklasie albo w ogóle całej polskiej piłce, to ta wypowiedź dalej miałaby sens, bo spójrzcie teraz. Był to najbardziej kompromitujący występ polskiej drużyny w europejskich rozgrywkach. Ja nie wiem, o co chodzi w tej polskiej piłce. Ani tu nie ma gry na zero z tyłu, ani z przodu. W tej polskiej piłce nie ma ani ładu, ani składu. Jest to jeden wielki bałagan. Pasuje? Pasuje moim zdaniem. A jest też Dawid Kownacki, ponieważ, jak już wspomniałem, kibice nie tylko na meczu nie byli zadowoleni, kibice po meczu w internecie też byli niezadowoleni, no chociażby ja nie jestem. Wy myślę, że też nie. Więc oczywiście niektórym piłkarzom się oberwało, na przykład Filipowi Ma Marchwińskiemu. I tak tutaj świetnie zareagować postawił, postanowił Dawid Kownacki, profesjonalny zawodnik, który na co dzień musi mierzyć się z hejtem i krytyką wymierzoną w stronę. Tak dyplomatycznie postanowił odpowiedzieć Dawid Kownacki. Chłopaku, chyba coś się w głowie pop. <clears throat> Rozpędź się i wiesz co zrób.
Weź dwadzieścia metrów, no. Rozpędź się i pierdol ścianę. To może, to może oprzytomniejesz.
Bardzo, bardzo dobra rada.
Ogarnijcie się ludzie, bo wasza głupota przechodzi ludzkie pojęcie. Ten internet i myślenie, że jesteście bezkarni, was totalnie zgorszyła. Chyba powinno być zgorszyło, ale nieważne. Nie pozdrawiam. Dawid Kownacki nie pozdrawia, jakby super, super. Świetny w ogóle tekst, nie? Jakby to chyba coś ci się w głowie, rozpędź się i wiesz co zrób. Jakby to na pewno pokazuje jego dojrzałość, fakt, że jako piłkarz on jakby stawia czoła jakiejś takiej krytyce. Jakby come on, oczywiście hejt to nie jest nic pozytywnego, ale nie mamy trzech lat, żeby to sobie tłumaczyć w tym momencie. A ja jestem w stanie zrozumieć, że jak jesteś fanem Lecha Poznań albo polskiej piłki i po prostu widzisz coś takiego, to po prostu w ten wieczor, wieczorny czwartek, co? Wieczór w czwartek już po prostu masz dość i już tam piszesz jakieś takie w internecie słowa typu Marchwiński wypie, albo Marchwiński jeba. No, no cokolwiek, to wyobrażam sobie, że jest taka sytuacja. Po prostu zadaniem piłkarza jest nie przejmowaniem się tym, a nie pisaniem coś takiego, w ogóle odpowiadaniem na, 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 na taką krytykę od razu, czy tam hejt, że też swoim hejtem i chyba coś ci się w głowie popy... To naprawdę nie jest jakby dobry pomysł. I tak Lech ma szczęście, że awansowali. Bo jakby Lech nie awansował, to zamiast hejtów w internecie mogliby się spotkać z pięśćmi w autokarze po meczu. Także myślę, że i tak nie jest najgorzej. Mogło być zdecydowanie gorzej. Ja się kibicom w ogóle absolutnie nie dziwię. Oczywiście hejt jest zły, ale jak się jest piłkarzem, jest się wystawionym na niego non-stop i są granice, są granice. Na przykład jak Harry'emu Maguire'owi zagrozili, że powiedzieli mu, że w, domu, w jego domu podłożyli bomby, czy coś takiego, była taka akcja, to to jest to co najmniej chore. Ale krytyka, hejt, no bo dobrze, nie mieszajmy tych dwóch pojęć, hejt, hejt jest ciągle. Jakby pisanie takich rzeczy, mm, reagowanie w ten sposób jako piłkarz, mm, nie, nie jest to raczej zbyt dobre. Więc to by chyba było na tyle. Znaczy mógłbym, moglibyśmy jeszcze tutaj siedzieć tak z pół godziny, zrobić jakiś potężny wywód na temat, na temat polskiej piłki, co zmienić, tak, tego wziąć, tego wywalić, mhm, tego sprzedać, a może ten trener nie, nie ten, no to może tamten, ale jakby... Nie wiem, ja się trochę poddałem, chociaż na co dzień nie jestem wielkim fanem właśnie taki, takiego gadania i mówienia, że a, polska piłka to już nic się nie da, nie zmieniajmy. W ogóle jestem fanem takiego podejścia do życia, że a, to, a tam nie wiem, świat jest niesprawiedliwy, to nic nie zmieniajmy, bo i tak jest niesprawiedliwy. Jak ci coś nie pasuje, to weź i coś z tym zrób. Więc też myślę, że nie powinniśmy poddawać się jakoś tak od razu na, na tej polskiej piłce, ale po prostu jest ciężko, bo co roku schodzimy w dół, co roku schodzimy w dół i jak można znaleźć jakąś iskrę, której się można złapać i mieć nadzieję na coś, Jeżeli jest po prostu tak tragicznie co roku. Może gdybym jeszcze nie obejrzał tego meczu i zobaczył wynik, to ja miałbym ej, wow! I najprawdopodobniej jeśli ktoś nie oglądał meczu i to zobaczył, to ma ej, wow! Ale nie, to nie jest ej, wow. To jest zupełnie co innego. Także, także nie, nie, nie będziemy, myślę, dzisiaj dywagować o polskiej piłce i P Z P N i tym wszystkim, bo, bo to po prostu już ręce opadają. Jak ktoś ma nadzieję, to dobrze. Trzymajcie tę nadzieję dobrze. Ja, ja też ją zazwyczaj mam, ale po prostu raz na ruski rok włączyłem mecz, zobaczyłem, wyłączyłem i poszedłem spać straumatyzowany. Więc ja na razie nie widzę światełka w tunelu. Ale kto wie, może już na Mistrzostwach Świata yy, zajdziemy do finału, wygramy go, nowa generacja piłkarzy nadejdzie i złote czasy wrócą. Nie, nie wrócą. To nie wiem. To tak czy siak, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Hej.